Nie ma to jak powspominać stare czasy, te świerszczyki są już takie zużyte. Co wy robiliście w jednej sypialni, pedały zajebane? A co ty robiłeś w nocy z wiecznie zdziwioną panią? Nie bądź taki wiks, masz coś do homo homo nie wiadomo, musimy pozbyć się tej dziwki Katriny. Jestem za, a nawet przeciw. Audi, może ty ją odstrzelisz, przecież to była twoja lady. No i właśnie dlatego nie mogę tego zrobić, ale mogę wam ją wystawić. Okej, to zaczynamy misję tempa suka, musimy kupić broń, najlepiej jakąś snajperę, no to jazda.
Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers!
Just fill me all the way to the top. With your love, there's no ending. Just give me everything that you got. All alone, I don't wanna be without you. Just be near to me, making love to you's a habit. I just gotta have it. Don't even think about leaving me. Oh, because
Wix, po co tu stajemy? Niejaki słodki Wacek jest mi winien kasę i zna numer do Katriny. Bierz baseballa i nie pierdol. Witajcie panowie, czym mogę służyć? A ty kurwa co, kelner jesteś? Spokojnie, bez nerw, po co wam te kije? Numer Katriny dawaj, 0701 234 56. A teraz oddawaj kasę. Nie mam, bo kupiłem motor napędzany moim własnym gównem oraz niby olejem z Biedronki. Oż ty chuju, zajebać go.
So profound. I started to explore, but you were the only one I was looking for. I never had a dream where I was thinking that I sent a melody. My Carol and me, we're dancing on the world to it and maybe.
Oh, now that I am awake, I still feel it a call that I won't forsake. It's an losing love that you can take.
Jeździsz sobie motorem po pokoju cwelu jeden za moją kasę? A, ale mi się chce lać. To lej na Wacka i taki jest już zafajdanym skurwysynem. Teraz to oszczany Wacek, a nie słodki. Audi, odwieziemy cię na chatę, gdzie zadzwonisz do Katriny, a my pojedziemy do Ammunition po broń. O kurwa, Mazda się sklonowała, pewnie znowu ten zjeb spod piątki źle zaparkował po pijaku. Wix, to zły znak, taki jak auto z Czarnobyla. Auditore, pamiętasz? Jakbym miał nie pamiętać. Potem moja sperma była czarna jak ta murzynka spod trójki, a więc Audi, ja i Zdzichu jedziemy po snajperki, a ty zwal se konia i odpocznij. Okej, na wszelki wypadek zwalę dwa razy.
Dobra, jedziemy po Auditore. Pewnie już se zwalił z 10 razy, bo z nim nigdy nic nie wiadomo. I gdzie się umówiłeś z tą jebaną suką? Pod gejowskim barem Błękitna Ostryga. To zrobimy tak, ty pójdziesz na spotkanie, a my staniemy na daszku naprzeciwko i zdejmiemy kogo trzeba. No to jedźmy. Dobra, widzimy cię, pozostań na tym parkingu i zajmij ją rozmową, wtedy ją zdejmiemy.
Pamiętasz, kotku, naszą ostatnią przygodę? Tylko frapuje mnie jedna rzecz. Czemu się obudziłem z zużytym kondomem w dupie?
Auditore. Tak naprawdę to ja cię wyruchałam. Jestem mężczyzną. W dodatku dawno nie goliłem klaty.
Oż ty. Bracie, braciszku, co ci, zimno mi Wix, jak na stoisku z mrożonkami w Tesco. Będzie dobrze, trzymaj się, umieram Wix, kurwa umieram. Nie pierdol, będziesz żył, kupimy świerszczyki i będziemy walić nad nimi konia jak dawniej. Do zobaczenia w tym wielkim kurwidołku w niebie. Ten dom jest taki kurewsko cichy i pusty jak pizda zakonnicy. Nie zniesę tego dłużej, kurwa. Wix, musisz zrozumieć, że tak musiało być. Polećmy na wycieczkę. Masz rację, Zdzichu, Audi by nie chciałbym się zamartwiał.
I'm tired of being what you want me to be, feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me, but under the pressure of walking in your shoes. Every step that I take is another mistake to you.
Panie, kurwa nie dość, że pan nam Mazdę swoją na podjeździe parkujesz, to jeszcze nam pan na podwórku żygasz. Wypierdalaj.
Is another mistake to you. And every second I waste is more than I can take. I become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. I become so numb, I can't feel you there. Become
To gdzie lecimy? Na Zadupce Dolne. Mieszka tam babka z takimi buforami. No to lecimy. Ten wyjazd to super pomysł. No ba ze mną nie zginiesz, stary.
I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be
Co jest kurwa? Chyba walnęliśmy w stado kaczek, walnęliśmy w ruską brzozę, zginiemy, kurwa mać.